To są jednak slumsy. No co tu dużo ukrywać. Nie wierzę, co tu się dzieje. E, no Indie są takie, że jeżeli wygląda, że śmierdzi, no to śmierdzi. Nazywam się Patryk Suracki i zamierzam samotnie przemierzyć Indie. Hej. Aby lepiej poznać to miejsce, będę przemieszczać się wyłącznie lokalnymi środkami transportu, autostopem oraz o sile własnych nóg. Mam przy sobie wyłącznie namiot, rzeczy do przebrania oraz kilka dolarów. Uwierzcie mi, gdyby Indie były krajem niebezpiecznym, to ja bym wam to powiedział. To nie jest tak, że ja na siłę próbuję wam wmówić, że dany kraj jest bezpieczny, no bo często to z moich ust możecie usłyszeć, że czuję się tutaj bezpiecznie, że ten kraj jest bezpieczny. Natomiast ja poruszam się generalnie po krajach bezpiecznych. W waszym odczuciu są to kraje niebezpieczne, ale, ale tak nie jest. To są kraje bezpieczne, tylko że wam się wydaje, że one są niebezpieczne. Ja też nie jestem e, osobą, która, nie wiem, chciałaby oddać swoje życie za to, żeby nagrać dobry materiał. No, no nie, no jasne, że czasami przekraczam jakąś granicę ryzyka. Jasne, że czasami zdarza się, że troszeczkę to naciągam, ale bez przesady. Ja też chcę żyć e, i nie poruszam się po krajach niebezpiecznych albo nieszczególnie niebezpiecznych. I, a, a Indie akurat należą do mega bezpiecznych, więc e, niech was nie myli to, co widzicie w tle za mną. Mega bezpieczeństwo, mega przyjaźni ludzie na każdym kroku. O rany, nie wierzę. Nie wierzę, co tu się dzieje. Tak, mają SIM card. Mogę, mogę kupić SIM kartę. E, pod jednym warunkiem, że mam numer indyjski. Ale ja mówię, że ja przyszedłem kupić właśnie SIM kartę, żeby mieć numer indyjski, żeby mieć internet. Ale czy mam jakiegoś znajomego, który ma tutaj numer indyjski? Ja mówię, ale po co? Bo on musi potwierdzić twoją tożsamość. Czyli przy zakładaniu konta on musi potwierdzić moją, jakby wysłany zostanie do niego S M S, on aktywuje moją kartę SIM. Muszę mieć indyjski numer. Wyobrażacie to sobie? To jest, to jest, to jest niepojęte, no. To jest masakra. No i nie mam takiego numeru i co, nie wyrobię sobie kartę SIM? No nie wiem, za chwilę będę kogoś tu na ulicy prosił, ale to jest jakaś masakra. No dobra, udało mi się załatwić hotel. Wiem już, ile kosztuje rupia indyjska. sto rupii indyjskiej to jest pięć złotych z groszami. Ja zapłaciłem siedemset rupii za ten pokój plus depozyt, ale już nie liczymy depozytu, no to siedemset rupii to jest trzydzieści pięć złotych. E, czyli na przykład za piętnaście złotych dojechałem tutaj e, tuk-tukiem z lotniska. To moim zdaniem chyba dobra cena, chyba dobra cena. piętnaście złotych, a jechałem tam z godzinę czasu prawie, no to myślę, że to jest dobra cena. Natomiast dobrze, że ja ten ręcznik dostałem, bo tutaj tak, ani nie ma żadnego mydła, <laughs> więc kąpałem się bez mydła, ani nie ma Żadnego ręcznika. Generalnie dopiero jak się myłem, to zobaczyłem, że nie ma mydła, więc pranie robiłem w zasadzie w wodzie, no bez mydła. E, no specyficzna sytuacja, no jednak jakieś mydło powinno być w pokoju, nie? Na stanie. No ale jak widać tutaj, tutaj nie ma. E, no, myślę, że ten ręcznik był mi po prostu pisany, bo ja ręcznika też nie zabrałem ze sobą, no bo generalnie nie zabieram ręcznika w takie trasy zazwyczaj. Yy, jeśli śpię pod namiotem, to osuszam się siłami natury, a jak śpię w jakimś guest house, hotelu, no to ten ręcznik na stanie jest. No tutaj nie było. Kurde, ja muszę naładować sobie wszystkie rzeczy, a muszę też wyjść na miasto pozałatwiać sprawę, a jak wyciągam wtyczkę e, z kluczykiem, no to wiadomo, że wyłączają mi prąd. Ja myślę, że ich zaraz przechytrzymy. Weźmiemy sam kluczyk, a plasticzek zostanie w środku. Nie damy się zrobić w balona, nie? Płacimy za hotel, to niech chociaż naładują nam się wszystkie rzeczy, bo też między innymi po, co tu, po to tutaj nocuję, nie? Żeby sobie to wszystko naładować. Nie wiem, jak to powiedzieć, ale po ponad czterech godzinach załatwiania mam w końcu tę kartę SIM. Ja sam nie mogę w to uwierzyć. Mózg mi się pali, co tam się, co tam się działo. Ostatecznie nie szło tej karty na mnie założyć i e, osoba, która mnie obsługiwała, stwierdziła, że po prostu założy ją na siebie po trzech i pół godzinie obsługiwania, a później jeszcze przez pół godziny e, e, robiła ją, e, załatwiała ją na siebie i mam, mam tą kartę na jego nazwisko. Jestem mu bardzo wdzięczny. Internet chodzi tak, żeby tylko wysyłać wiadomości. Ale jest. No dobra. W każdym razie mam wszystko, co trzeba. Rzeczy wyprałem, internet jest. Jutro mogę ruszać w trasę. Ale dzisiaj pokażę wam jeszcze trochę uliczek Chennai. Poza tym całkiem niedaleko stąd, z tego co widziałem na mapie, znajduje się plaża. Bardzo miłe zaskoczenie. Myślę, że dojdę tam na pieszo i zobaczymy, jak to wygląda. Trochę boję się, że się rozczaruję, no bo <clears throat> plaża w takim dużym mieście, w mieście, w mieście w Indiach, no to nie wróży nic dobrego, ale zobaczymy, może się miło zaskoczę.
Tutaj ludzie sami mnie zagadują o to, żebym ich nagrał, żebym im zrobił e, zdjęcie. No ale e, to wynika tylko z tego, że nie ma tutaj turystów, nie? E, jakby byli turyści i więcej takich ludzi jak ja po prostu, e, czy też turystów, czy też mini podróżników i więcej osób by ich nagrywało, no to oni po pewnym czasie zaczęliby chcieć wyciągać ręce po pieniądze za nagranie, albo na przykład zaczęliby e, buntować się za to, że ich nagrywamy, nie dając im żadnych pieniędzy. Natomiast, że jestem tutaj tylko ja i jestem dla nich taką samą atrakcją, jak oni dla mnie. Myślę, że nawet jestem dla nich większą atrakcją, bo ich jest tutaj miliony, a ja jestem sam i żadnego innego białasa tutaj nie widziałem. No to oni się do mnie uśmiechają i oni chcą, żebym ja ich nagrywał, bo oni wtedy kochają kamery i kochają być w centrum uwagi. Generalnie to nie jest tak, że ja jakoś specjalnie wyszukuję tych miejsc dla was. To nie jest tak, że ja, nie wiem, udaję się w najgorsze na przykład miejsca, albo udaję się w miejsca, gdzie ludzie leżą na ulicy, czy też wyciągają ręce po pieniądze i to chcę wam pokazać. Nie. E, Zawsze staram się wam pokazywać dokładnie świat taki, jak jest widziany moimi oczami. Poruszam się takimi, a nie innymi ścieżkami i to, co napotykam na drodze, to wam pokazuję. Tutaj właśnie tak jest. Jeżeli, e, no Indie są takie, że jeżeli wygląda, że śmierdzi, no to śmierdzi. E, Indie są takie, że jeśli wygląda, że jest obszczanie, to jest obszczanie. Jeśli wygląda, że ludzie wyciągają ręce po pieniądze, to wyciągają ręce po pieniądze. Jeżeli wygląda, że jest syf, brud, e, jeżeli wygląda, że jest bieda, to tak właśnie jest. Natomiast e, interpretacja bezpieczeństwa, czy też niebezpieczeństwa, to już jest tak, jak przed chwilą powiedziałem, tylko interpretacja, no bo tu nie wygląda na niebezpiecznie. Tu może wyglądać na niebezpiecznie twoimi oczami, albo twoimi, a nie moimi. Także jeżeli chodzi o kwestię bezpieczeństwa, to jest już to tylko kwestia własnej interpretacji. Cała reszta jest dokładnie tak, jak widać na załączonym obrazku, czyli, czyli smród, czyli jeden wielki rozpiździej. Ale co kto lubi, ja czasami lubię poruszać się w takim świecie, bo przynajmniej czasami też doceniam wtedy ten swój świat, by mnie rozjechali.
Natomiast ja muszę powiedzieć, że Chennai, jak na standardy indyjskie, to jest naprawdę zadbane miasto. Nie ma tutaj nie wiadomo ilu śmieci. Widać, że to jest w miarę sprzątane. E, no myślę, że będziecie poruszać się ze mną podczas tej wyprawy dalej. I jak dojedziemy do Mumbaju, no to jeśli w Mumbaju nic się nie zmieniło, to tam będzie po prostu rzeka ścieków. Tam będzie śmieć na śmieciu. Tam naprawdę, naprawdę będzie to robiło bardzo negatywne wrażenie. Natomiast tutaj w Chennai e, jest brudno, ale, ale jest okej. Żeby wszędzie tak było, żeby wszędzie tak było, to by było okej. Wiecie co, wspomniałem tylko o tych e, ściekach, jeśli chodzi o śmieci, nie? W Mumbaju. Tak pochwaliłem Chennai. I dosłownie, dosłownie kilka kroków dalej. Patrzcie, co można znaleźć. Oto Indie w pełnej, najwspanialszej krasie. Tu jestem w miejscu, które, którym no, ludzie się patrzą na mnie trochę nieprzychylnie, bo przede wszystkim dlatego, że idę z kamerą. Nie dlatego, że jest tutaj niebezpiecznie, tylko wiecie, oni tutaj mieszkają. No to są, to są jednak slumsy. <laughs> No co tu dużo ukrywać. Niewielkie, ale slumsy. No, to, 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 autentyczne slumsy. No i kiedy ktoś idzie z kamerą i nagrywa ich, no to to nie jest najlepsze rozwiązanie, dlatego nie zawsze w takich miejscach wyjmuję tę kamerę. Nie zawsze celuję im w twarz. No ale z drugiej strony, skoro nagrywam też ładne miejsca, no to dlaczego miałbym e, nie nagrywać tych, powiedzmy, e, no tych gorszych. No, nie wypowiadam się o nich źle, jak sami widzicie, a to, że są to warunki, w jakich mieszkają, no nie ma tutaj nic do pozazdroszczenia, więc e, no cóż, idziemy dalej. Ja już tam widziałem, że ocean jest prawie że na horyzoncie.